Witam, witam, ja jestem Szobin, a to jest Spróbuj się nie zaśmiać challenge. Tak.
A nie przestraszyć?
Dobra, spróbuj się nie przestraszyć challenge. Więc słuchajcie, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie mnie, klikajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco i co? Ja nie przedłużam. Okej. Wow. Nie, już wiem, co to będzie, już wiem, co to będzie.
Wiem.
Nie, <laughs> nie. Nie, to było wiadomo.
Ja to widziałam kiedyś.
Okej, słuchajcie, musiałem zmniejszyć kamerkę, no ale okej. Okej, tego nie widziałem.
Ja też nie. Głośno mów.
Okej. Coś będzie za tymi drzwiami. Nie, coś to...
12-letni chłopiec z Anglii sfilmował niesamowity ducha z...
Co?
A ja to kiedyś oglądałem.
Nie, ja tego nie oglądałem. Ale poczekaj. O kurde.
Widzieliście tą czarną plamę? Idzie tu i to jest duch.
No tak, idzie tu. Ty, ale jak kamery to ten.
No.
On pewnie w żywych oczach tego nie widział, tylko...
Kamera może wyłapała.
No.
A to oglądałem, tu nie ma nic.
John. It's day 10, 12:03 a.m. Still nothing happening.
Co?
30 minut później.
Coś w tej szybie będzie, coś w tej szybie będzie. <laughs> Wow.
Tam coś się rusza, nie? Jakby tu takie ręce.
Tylko, ej, no, no, no.
Tu są jakby takie ręce.
No, no.
No teraz zasłonił kolo.
I co chwilę coś tak trzaśnie.
Nie trzasnąć. Tu jest twarz.
A, słuchajcie jeszcze, z nami dzisiaj ogląda Bartek, więc zapomniałem powiedzieć, ale przywitaj się.
Hej.
Aha, śmieszne. <laughs> Dobra, więc <laughs> ja nie przedłużam.
Uwolnili byka z klatki.
Jo. <laughs>
Pójdą spać, a w łóżko im leży duch.
Jo.
Nie, bo tu jest jakiś szyb wentylacyjny czy coś. Zresztą by się nie zmieścił tu człowiek taki chude to. Jeszcze tam są półki.
Ale duch.
No, duch to przenika przez ścianę.
No tak. Okej.
Tylko tego nie rób.
No chyba, że to było ustawianie. Ustawiane. Ale nie wiadomo.
No, na Photoshopie. Czy jak się ta aplikacja...
No. W sumie sam nie wiem. Nie, coś tam z tyłu będzie.
Powie trzy razy...
Coś tam z tyłu będzie, na bank.
Nie. Powie trzy razy Mary Clary, zgasi światełko, wypowie jakąś kolendę i nie będę mówił, co będzie dalej, żeby wam nie popsuć.
A to ja pewnie to znam.
Oglądaliśmy to kiedyś na imprezie u mnie.
A może? Nie wiem, nie pamiętam.
Tak, oglądaliśmy. Weronika wtedy mówiła, że jednorożce mamy puścić.
Okej, my już jesteśmy. Musieliśmy zrobić krótkie cięcie. Okej. Coś tam chodziło chyba.
Zgasło światło. O!
O!
Wyszła z lustra. Krwawi i umiera.
Nie, umiera, nie. Ale...
Mdleje, bo żygała krwią.
Jo.
Na imprezie u mnie to oglądaliśmy.
Bloody Mary. Aha, że ona się chyba odwróci.
No.
Wow.
Ona się odwróciła, machała, a tam...
I powiem, trochę się boję, naprawdę, trochę się boję. Tak, trochę się boję, serio.
Okej. Wow. Coś się pojawi.
To była jakaś dziewczynka czy coś.
Albo lalka.
No.
O nie, nie. Naprawdę. Nie, taka muzyka, nie.
Gdyby bez tej muzyki, to by było fajne.
Okej, ale Bartek, to jest challenge ten. Jezu, ta muzyka. Wow. Jest strasznie, naprawdę.
Ciekawe, kto wygra ten challenge.
Na pewno ja. <laughs>
Piszcie w komentarzach.
Tak, piszcie w komentarzach. No i co, i to wszystko? Okej, to by było już koniec, więc myślę, że jeszcze znajdziemy jakiś film minutowy czy coś takiego, więc... A jeszcze Bartek chciał coś powiedzieć.
Na Facebooku widziałem mem z tym ostatnim, że matka miała perukę, taką czarną. Dziecko miało jakieś, nie wiem, było w wieku mojej siostry, czyli jakieś 2 latka. I peruka chyba miała jakieś kilkadziesiąt centymetrów. I chodziła tak po mieszkaniu. I był mem, że to jest ta zjawa z tamtego poprzedniego filmu.
Okej. Ciekawe, ale dobra, my się widzimy być może w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku. Okej, słuchajcie, my tutaj znaleźliśmy jeszcze film, który trwa 2 minuty i 4 sekundy. Okej. Nie, ja to znam. Tutaj jakaś czarownica, czy coś się pojawi.
No.
O, tam, tam. Tam.
To białe na środku.
No, no.
Nie, już przegraliśmy ten challenge.
Boże.
Już przegraliśmy ten challenge.
Okej, nie, jeszcze nie. Ale nie, jeszcze ktoś...
Mamy 2 życia.
Tak.
Zostało nam jedno. Mi zostało już 0. A to jest znowu to samo.
Mi dała. No, to jest to samo.
Znowu się przestraszył tego samego.
No.
I po co ją wzywasz, ja się pytam.
W sumie sam nie wiem.
I tak ludzie.
No i co, i to samo?
No i co, i to samo. No i słuchajcie, to by było już na tyle w tym odcinku, więc subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco. No i myślę, że...
Łapki w górę.
A jak ja powiedziałem?
Co?
A jak ja powiedziałem?
Zapomniałem.
Łapki w dół?
Mogło tak być.
Dobra, więc klikajcie łapki do góry, jeśli film wam się spodoba. No i co? Ze mną był dziś Bartek, więc cześć!
Pa.